Dobra, lecimy.
No, jeszcze nie spiąłem. To być łatwo.
O
Nie wiem, się podkładem zajebał. Co to jest?
Zaczęło się dobrze. No. O ciul. Wychodzi na to, że ja nigdy parówy nie jechałem chyba.
Ja też, znaczy żałować, że się nie widziałem.
Wychodzi na to, że ja nigdy parówy od początku nie jechałem.
Bo parówa jest dopiero teraz się zaczyna.
Aha, to po co my tam
W lewo, co?
Co to było?
Początek Borsuka.
A.
A tu w lewo jest Borsuk, a my idziemy prosto, czyli na parówę.
Tam.
I tam już gładko. Nie to co tu.
A tu nie było gładko?
Widzę twoje oczy. <laughs>
Tu nie było gładko?
Okej, ja żebym się nie ubierał, bo miał być tak jak na tym, na rock'n'rolli.
Nie no, przyjemnie jest, nie? Dobra.
Na razie tak.
To co? Do końca jedziemy?
Nie, no na raz, stary. Weźmy się gdzieś zatrzymajmy, nie?
No to zobaczmy.
Jedziesz, czy ja mam jechać?
Jedź, bo ja jadę powoli. Brawo.
Mięciutko. <laughs>
Kurde, to trochę, tak to łokci to taki stresik. Cały czas widzę ciebie na tych kamieniach jeleniowskich.
No, czekaj, tu jest.
A widziałeś to z tym pompowaniem?
Co?
Z tym pompowaniem w czasie jazdy? Kół?
No tak, widziałem, <laughs> ale głupie.
Dobra, kurwa, potem.
Głupszego nie widziałem.
Pasowałoby ci, by ci powietrza nie brakowało.
No. Dobra. Fajne, bo sobie możesz ciśnienie nawet ustawić, nie?
No, tam jak spada, to tam pompuje.
Wow!
Ja to chcę.
Ja też, jedziemy tam. No wpinaj się. O! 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 A zobaczę, jak się nagrywa. Brzuska! Woo! O!
Ale... Ho, ho, ho! Panie, ale ja mam materiał.
Ale mi się się.
No jechałem tak fajnie za nim. Pach, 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 wszystko.
No.
Ale czuję komuś spalony hamulec.
Spalone hamulce.
Właśnie chciałem to samo powiedzieć, moje.
Ulala.
Twoje?
<laughs> Możliwe.
Ale tu się dobrze jedzie, nie?
Twój, nie mój.
Wspaniale mi się jedzie.
No.
Dzisiaj sztos. Wczoraj mi się gorzej jeździło, dzisiaj sztos.
Ło.
Styczność jest bardzo ważna. Dobra, spierdalamy.
Tak jest. Znaczy będziemy jechać w dół. O.
No standardowo, na kawie.
Ready? O kurwa, już bym się wyjechał.
Jedziesz, Damian? Będzie fajnie nagrane znowu. Goń go wieprzam. O! O! Moje ręce! Ja nie mam hamulca, zatrzymaj się! O! Mój tylny hamulec zakończył żywot. Nie blokuje w ogóle koła.
Tak? Ale smród.
Twój czy mój? Chyba mój.
Może czuj?
Bo ja już może nie mam... Mój! O, jakie złote tarcze.
No nie, mój aż tak nie śmierdzi.
No, czarne tarcze się zrobiły. Chyba...
No też. Nie, pewnie.
Skończyłem klocki chyba. Ale nie jadę metalem, o metal nie.
No, bo tu kurwa nie hamować, to zapierdalać jak pojebany.
Także chyba tylko jeden zjazd dzisiaj będzie.
O, do zera idzie?
Co? Ciężko, ale jedziemy.
No, w czasie jazdy człowiek przestaje trochę myśleć o tym.
No.
Ale ta autostradka, Jezu, chisko.
No.
No ciekaw, kiedy się nie wyrobię na zakręcie w drzewo zajebie.
No widziałem, że tam dwie takie akcje były, że hamulcem leciałeś <laughs> w zakręcie.
No już hamulcem mówię, to mówię, zatrzymam koło i sobie tak chociaż przepchnę go, żeby lepiej zawijał się. No.
No dobra. Jedźmy.
Jedźmy. Jedziesz? Ja mam jechać?
Jedź. Ja nie mam hamulca, to...
Dobra.
Muszę troszkę upłyn... O, o. Dobra kompresja. O! 600, nie?
No, jest szybko.
600, nie?
Jest szybko. Dobra.
Dobra, nagram chwilę ciebie, Kuba, teraz. O, wepnij się. O kur... Żyjesz?
Żyję tylko.
Miałem zawieszenie, no.
Będę żył.
Będziesz żył?
Będę żył.
Czekaj.
Jedziemy!
Ja. To pamiętam. <laughs> Tylko tak wygląda, nie?
No. A to jest fajniejsze.
Co?
To jest fajniejsze.
Trochę było dziwko, jak ten Rock Garden się otworzył, co?
No.
No i dlatego na tym Rock Gardenie trzeba było nie hamować.
No ale to ten amortyzator przy takich prędkościach na Rock Gardenie to niekoniecznie się zachowuje tak, jakbyś chciał, żeby się zachowywał.
No na pewno ten, ale to ci wystarczy.